Pola, po, Polska, polski kraj. Teraz jesteśmy na dworcu centralnym. Ale śmietnik.
Warszawa.
Daj od razu ten. Yy,
Pałac Kultury.
pokaż, pokaż Marek miasto.
A, kurwa, w łapy zimno, niech to chuj.
Zrób tu klatkę, dasz pokażesz budynek Plusa.
Który?
O ten, to, ten budynek, o ten jest budynek Plusa.
Tamten?
To jest budynek Plusa, plus G S M.
O, zdjęcie zrobiliśmy.
No.
I potem drukarką można drukować. Czekaj.
Dobra, wjeżdżamy stąd. Pierwszy chyba w Polsce, tak?
Tak. Nie ma więcej. Pałac Kultury i Nauki. O, i polskie metro. Polskie metro.
Możesz w ręku?
Czekaj.
Możesz?
Centrum.
A na takich biletach się jeździ w tym...
Trzymaj, trzymaj w miejscu.
Na takich biletach się jeździ w pierdolonym kraju. E, czy metrze?
Czekaj, nie ruszy się.
Metrze?
O.
Nie? A poczekaj.
Trochę krzywo wziąłem. O, i mamy już tego. Ja dowód mam nowy już. No, mamy metro. Centrum. Mamy Roberta. No, czekaj.